Witam ponownie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z góry ostrzegam, że może być tak, że w tym odcinku będę mówiła troszkę ciszej niż zazwyczaj, bo jest strasznie późno i nie chce mi się budzić innych ludzi w tym domu. Dzisiejszy odcinek będzie w sumie drugim takim storytimem, który opowiem wam tutaj. Pierwszym była moja z apostazją. Jeżeli nie oglądaliście, to warto by było obejrzeć. Dzisiejszy film będzie poświęcony sposobowi, w jaki z osoby wychowanej po katolicku stałam się ateistką. Nagrywam to w sumie głównie dlatego, ponieważ wiele osób w komentarzach pod wszystkimi w zasadzie filmami zastanawiają się, co mnie skłoniło do tego, żeby przestać wierzyć w Boga i co gorsza wymyślają sobie jakieś różne wyjęte z kosmosu teorie na ten temat, najczęściej związane z EHH, z tym przekazaniem, no bo przecież wiadomo. Stwierdziłam, że może warto by było o tym opowiedzieć. Oczywiście z góry już mówię, że to, co usłyszycie w tym filmie, to nie jest całe, jakby historia, ponieważ tak z 60% tego wszystkiego to są wydarzenia, których no niestety nie mogę opowiedzieć, ponieważ na przykład są to historie, które dotyczą również na przykład członków rodziny albo innych osób, które no nie jestem pewna, czy chciałyby, żebym to opowiadała szerszej publiczności, ale postaram się to opowiedzieć jak najdokładniej. Podzielę się z Wami fragmentami tej historii, które dotyczą tylko mnie. Zacznijmy może od tego, że jako dziecko byłam bardzo religijną osobą. Jeżeli można, można w ogóle tak powiedzieć o dziecku. No chodziłam sobie na religię w przedszkolu, w podstawówce, tam szczególnie w tych takich klasach 1-3. Robiliśmy jakieś tam kolorowanki, śpiewaliśmy piosenki i czego chcieć więcej, tak, jeżeli się jest dzieckiem. W drugiej klasie podstawówki rozpoczęło się przygotowywanie do komunii. No i wtedy teoretycznie no, powinno się te lekcje tak przeżywać bardziej, no bo poznaje się wtedy te różne prawdy wiary katolickiej. Człowiek zaczyna rozumieć w zasadzie na czym ta wiara polega i o co tu właściwie chodzi. No i pamiętam, że właśnie podczas tych przygotowań do Komunii była taka pierwsza rzecz, która mi jako dziecko osobiście uderzyła. Podkreślam, że osobiście, bo jak mówię głównie za siebie w tym momencie, no bo tak jak podkreślałam w poprzednim filmie, w większości dzieci to zupełnie wisiało, co tam się działo na tych lekcjach. Ważne, żeby za chwilę była przerwa i żeby można było sobie wybiec, więc mówię o tym, co ja czułam i co, no, co ja przeżywałam, tak więc nie generalizuję, że wszyscy robili tak samo jak ja. No, pierwszą taką właśnie rzeczą, która mi uderzyła, było pojęcie, grzechu śmiertelnego, no bo wiadomo, często nauczyciele religii tam nie wiem, używają różnych takich metafor, żeby to przybliżyć bardziej dzieciom, ale ta metafora, jakiej użyła katechetka, no była troszkę przerażająca dla 7-8 letniego dziecka, ponieważ było to coś, coś w tym stylu, że jeżeli popełni się grzech śmiertelny, bo my się właśnie tam pytaliśmy o co chodzi z tym śmiertelny, no czy, czy człowieka tam piorun trzaska, czy o co chodzi, no że właśnie jeżeli popełni taki grzech śmiertelny, to dusza w człowieku umiera i praktycznie ten człowiek jest Martwy za życia, i w ogóle tak chodzi, taki martwy, i dead inside po prostu. No i poza tym chodziło też właśnie o to, że nie można mieć takiego grzechu śmiertelnego, jak się umrze, no bo wtedy to już po prostu prosto do piekła trafiamy, o ile ktoś się tam za nas nie wymodli. Usłyszeliśmy, że jeżeli umrzemy, albo jeżeli będzie koniec świata, to musimy być w stanie łaski uświęcającej, bo wtedy tylko na 100% trafimy do nieba. No a jak nie, no to będą jakieś tam problemy, co nie? I oczywiście ja jako dziecko to usłyszałam i stwierdziłam sobie, kurde, no ja nie chcę mieć problemów, tak? Ja chcę tam już z aniołkami. No więc pamiętam, że wróciłam sobie do domu i zrobiłam sobie taki plan tygodnia na niebieskim papierze, no bo wiadomo, niebieski to jest kolor nieba, także już jest plus 10 do świętości. Sobie tak rozrysowałam wszystkie dni tygodnia. W każdy dzień sobie rozpisałam różaniec, no bo przecież wiadomo, różaniec musi być odmawiany codziennie po to, żeby uzupełniać sobie tą jakby łaskę różańca czy coś. Tak nam to przynajmniej powiedzieli. Oprócz tego tam rozpisałam sobie takie. Poszczególne jakieś tam modlitwy, które dostaliśmy w tej takiej białej książeczce, jaką dostaje tam każde dziecko. A w niedzielę miały być te wszystkie modlitwy z całego tygodnia. No i co się tam działo? Oczywiście nie miałam na to czasu, jak łatwo można przewidzieć, no bo zwyczajnie zapominałam o tym. No i przypominałam sobie o tym zwykle wieczorem. Kończyło się to tak, że zasypiałam sobie z w połowie odmówionym różańcem w ręku. Później na przykład budziłam się rano i on był na podłodze. Co sprawiało, że jeden, bałam się, że mam jakieś jakiś grzech, bo zrzuciłam różaniec na podłogę, a to przecież nie można zrzucać rzeczy świętych na podłogę. Wtedy jest się bardzo złym człowiekiem. Po drugie, bałam się, że zrobiłam coś złego, bo nie dokończyłam go, a przecież miałam taki plan. I to trwało tak jakiś czas, no bo ja serio bałam się tego końca świata i tego, że umrę, no bo to było dość potężne, jak dla 8-letniego dziecka. I potem był czas tuż przed Komunią i sama Komunia, no i to było akurat dość stresujące, tu mogę powiedzieć, że prawie dla wszystkich, ale to z tego powodu, że po po prostu było dużo prób, wszystko musiało być dopięte na ostatni guzik, i zauważyłam wtedy rodzący się taki materializm, o którym mówiłam w poprzednim filmie. Duży, bardzo nacisk był położony na to, jak wyglądamy. Świadczyło o tym to, że chociażby na przykład matki nie ścinały córką włosów już rok przed komunią, żeby miały długie włosy na komunie, a na przykład miesiąc później je ścinały już normalnie. Szczytem paranoi dla mnie była taka sytuacja, w sumie trochę śmieszna jak podczas mszy już nie pamiętam czy to była sama komunia czy już ten biały tydzień później dziewczynki miały do mnie problem o to, że mam czerwone gumki do włosów a nie białe, bo przecież trzeba mieć białe, bo trzeba mieć wszystko białe, żeby pasowało do siebie, bo to jest właśnie ten dzień, kiedy musimy ładnie wyglądać, bo przecież to o to tutaj chodzi. Jednocześnie z przygotowaniem do komunii było oczywiście przygotowanie do spowiedzi przed tą komunią. Musieliśmy się dowiadywać o tych wcześniej przeze mnie wspomnianych grzechach. Na to, że wiele osób wybiórczo przyjmowało materiał na lekcji, to nastała taka, jakby mogę to nazwać modą na mówienie przez inne dzieci, że coś jest grzechem. Były to takie na przykład dość niewinne rzeczy, typu nie wyrzucaj zgniłej kanapki z plecaka, bo chleb jest święty i to jest grzech, ale taką troszkę bardziej ośmieszającą rzeczą, która się działa, był fakt, że dziewczynki chyba głównie nie wiem, ode mnie z klasy wymyśliły sobie nagle, że że przebieranie się w damskiej szatni przed wf jest grzechem. Tak. Po prostu jak któraś tam z dziewczynek próbowała, nie wiem, zdjąć sobie koszulkę po prostu, żeby się przebrać, spotykała się z krzykami, że się nie szanuje, bo przebieranie się w taki sposób, że jest się we chwile bez koszulki, Przedni damskiej jest grzechem. Zapytaliśmy się o to katechetki, czy to prawda. Ona powiedziała oczywiście, że nie, ale to trwało dalej. Skończyło się to tak, że niektóre osoby zaczęły się przebierać w toalecie. Nie mówię oczywiście, że to jest jakaś wielka wina religii chrześcijańskiej, że ktoś tak robi, no bo w zasadzie no to wymówka mogła być każda, żeby kogoś ośmieszyć, ale po prostu zaczęłam zauważyć, że pewne aspekty religii chrześcijańskiej mogą być wykorzystywane przez różne osoby do przemocy, po prostu prostu na innych ludziach. Tej przemocy na pewno nie zmniejszał fakt, że na przykład jeden z katechetów, którzy się przewinęli przez moją postałówkową karierę, lubił na przykład robić coś takiego, że jeżeli miał taką informację, że członek rodziny jakiegoś tam ucznia nie jest mu po drodze z kościołem, to lubił na przykład powiedzieć to na lekcji przy całej klasie, nie zastanawiając się wcale, co się wydarzy, gdy ten uczeń wyjdzie z tej klasy, z jakim wykluczeniem się spotkał, za chwilę z jakimś wyśmiewaniem, wytykaniem palcami. Wcale go to nie obchodziło. Było to również w szkole, w której różnych rodzajów przemocy było potąd. Można było zostać wyzwanym od najgorszych przez osoby na przykład ze starszych klas. W zasadzie za wszystko. Wystarczyło w zasadzie po prostu oddychać. Ktoś mógł mieć chociażby, nie wiem, buty w innym kolorze. Problemem było to, co człowiek jadł na korytarzu. W zasadzie cokolwiek. No było na przykład takich dwóch typów, Którzy potrafili podejść do osoby od tyłu i włożyć jej rękę do jedzenia na stołówce. Człowiek próbuje sobie z tym jakoś poradzić, próbuje szukać jakiejś pomocy. No nie zawsze tę pomoc otrzymuje, bo po prostu często się nie da. No też czasem nauczyciele mają związane ręce, albo zwyczajnie im się nie chce. Przeniesienie do innej szkoły też często nie wchodzi w grę, więc w zasadzie nie ma wyjścia z sytuacji. Co mam sobie w tym momencie pomyśleć takie 8-9-letnie dziecko? Bo ja sobie akurat na przykład zaczęłam. Myśleć o tym, gdzie w takim razie jest anioł stróż, o którym mi tak bardzo dużo mówiono na lekcjach reliki. No, on miał niby pomagać czy coś, więc no nie wiem, to jest, to jest jego moment. Albo jeżeli nie anioł stróż, no to ewentualnie ktoś inny, jakiś, nie wiem, jakiś święty czy cokolwiek innego. Yy... Bóg, e, Jezus, moje oczekiwania nie były jakieś mega wygórowane, chciałam po prostu czuć się bezpiecznie, ale oczywiście nic się nie działo, więc moją myślą w tym momencie było: Okej, okay, nic się nie dzieje, to oznacza, że oni mnie nie lubią. Nie lubią mnie na 100% i dlatego nie chcą mi pomóc. I to jest właśnie idealny przykład na to, jak nakręca się spirala poczucia winy, która do nikąd nie prowadzi. Właśnie tak, jeszcze a propos tego strachu, przy okazji, mam taką anegdotkę, tak to można nazwać. To już był taki dłuższy czas. Po komunii, tej pierwszej. Ja tam przez dłuższy czas no, nie miałam spowiedzi, więc no, nie byłam w tym stanie łaski uświęcającej. No ale któregoś razu tam byłam na mszy z rodziną, no i mama mi powiedziała, że no to chodzi dziecko, to ustawimy się w kolejce do komunii. Ja Mówi, nie, nie, bo ja nie miałam spowiedzi. Mama oczywiście powiedziała, no dziecko bez przesady, tak, no nie masz jakichś tam strasznych grzechów, chodzi. Ja powiem tak, nigdy ani na maturze, ani na egzaminie na prawo jazdy, ani na jakimkolwiek innym egzaminie nie bałam się tak bardzo, jak stojąc w tej kolejce, ponieważ ja byłam autentycznie przekonana, że w momencie, gdy ja otrzymam tę komunię, dokona się świętokradztwo, jak mówiono nam to na lekcjach religii, a że to jest taki straszliwy grzech, no to byłam pewna na 100%, że co najmniej przyjdzie wkurzony Pan Jezus i rozstąpi w ogóle ziemię i mnie tak chyc bezpośrednio do piekła, albo w ogóle, że ten cały kościół się zapadnie. Przyszła moja kolej i nic się w nie wydarzyło. Ja idąc na swoje miejsce byłam w szoku. No i pomyślałam sobie, że aha, ale Jestem tá A ja jeszcze oczekiwałam, że ktoś mi może pomoże. Wtedy tak stopniowo przestałam się w sumie przejmować tą śmiercią i tym końcem świata, a wręcz zrobiło mi się to w sumie obojętne, wiedząc, że codziennie muszę chodzić do szkoły, w której działy się bardzo złe rzeczy. Myślałam sobie, że w sumie ta śmierć i ten koniec świata to wcale nie jest taka zła opcja. To brzmi źle, oczywiście, to brzmi bardzo źle. I to nie były myśli jakiegoś sam zbuntowanego nastolatka, tylko. Po prostu 8-letniego dziecka, które nie wiedziało innego wyjścia z sytuacji. I ja rozumiem, że mogą przyjść jak zwykle oświecone religijne osoby nagle w komentarzach i zaczną się próć, że o, bo trzeba było zaoferować swoje cierpienie Jezusowi czy tam Bogu. Ja powiem tak, nie. Mówienie czegoś takiego jest totalnym nieporozumieniem, ponieważ ja jako człowiek chcę czuć się dobrze, chcę czuć się bezpiecznie, nie chcę cierpieć i nie zamierzam i nie będę gloryfikować cierpienia ani taplać się we własnym poczuciu winy. Nie odpowiada mi to. Na szczęście wszystkie rzeczy, o których opowiadam są już w sumie w czasie przeszłym. Najczęściej jakaś taka zmiana środowiska i często również połączona ze zmianami pewnych cech charakteru pozwalają na lepsze radzenie sobie z pewnymi rzeczami, co jak dla mnie, bo jak Zwykle mówię tylko za siebie, potwierdziło to, że jedną osobą, która może mnie uratować, jestem ja przez decyzje, jakie podejmuję, i jedną osobą, w jaką muszę uwierzyć, też jestem ja. A zabieganie o względy nieistniejącego bytu raczej nic w moim życiu nie zmieni, i w ten sposób, jeżeli coś w moim życiu zrobię źle, będę mieć pretensje do siebie, a jeżeli coś zrobię dobrze, to będę wiedzieć, że to moja zasługa. Jest jeszcze druga sprawa, czy ateiści mogą mieć też wątpliwości co do swoich poglądów. Też odpowiadam za siebie. Sądzę, że tak. Ja też czasem mam wątpliwości co do swoich poglądów. Raczej nie mam wątpliwości co do tego, czy Bóg istnieje, czy nie. Ale czasem po prostu przypomina mi się taka sytuacja z czasów, kiedy miałam 13 lat. Wtedy moja koleżanka z klasy, która w sumie była taką, no można powiedzieć, jedną z moich najlepszych przyjaciółek. Powiedziała mi któregoś dnia, że był u niej ksiądz po kolędzie i ona się go zapytała, czy ona na pewno może się ze mną zadawać, bo przecież ja jestem ateistką. On jej coś tam powiedział, że może i dlatego nadal ze mną rozmawiała czy coś. Wtedy myślę sobie, że w zasadzie dla mnie takim no najgorszym, można powiedzieć koszmarem byłoby, gdybym właśnie usłyszała od któregoś z moich tam przyjaciół czy innych bliskich osób coś takiego typu, no wiesz co, co, wszystko jest z tobą w porządku, tylko nie możemy się zadawać, bo nie masz poglądów katolickich albo cokolwiek w tym stylu. I po prostu w takich sytuacjach no człowiek się zastanawia, hmm, może, nie wiem, może zacznę udawać jakieś nawrócenie czy coś. Jednocześnie myślę sobie, lepiej chyba być autentycznym człowiekiem i być sobą i otaczać się po prostu ludźmi, przyjaciółmi, którzy patrzą się na drugą osobę jak na człowieka, a nie przez pryzmat czegoś innego. Ja również patrzę się w ten sam sposób na Mam w tej chwili w moim życiu bardzo dużo takich osób i bardzo się z tego powodu cieszę. No nie chciałabym, żeby w przyszłości było jakoś inaczej. Także no na tym głównie polegają te moje wątpliwości co do ateizmu, na tym w jaki sposób społeczeństwo będzie to odbierało na przykład za 5-10 lat. Miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej. Także no, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego dość długiego chyba wywodu. Dzisiaj. Mam nadzieję, że was nie zanudziłam, czy coś. Może się podzielić też z swoimi własnymi historiami na temat utraty wiary w Boga i nie wiem w zasadzie, co jeszcze mam powiedzieć, no. Więc życzę wam miłego dnia eee, i dzięki, jeszcze raz.